Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Któż jak Bóg? Jestem we Wrocławiu przy parafii świętego Michała Archanioła. Dzisiaj jest specjalne nawiedzenie figury z groty objawień na górze Gargano. Przywieźli samochodem. Pozdrawiam Milenkę, o której wspominali już nawet w Opolskim. O tym innym razem. Muszę wrócić jeszcze do poprzedniego akapitu, bo go przeoczyłem. Tak myślę. I tak przez około pięć miesięcy przed ósmym maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego doświadczałam już nadzwyczajnych znaków. Miałam różne wizje i otrzymywałam pisemne przekazy. Mówię o pięciu, a nie o sześciu miesiącach, ponieważ przez jeden miesiąc, zanim zaczęłam zapisywać pierwszy zeszyt, Bóg przeprowadził mnie przez jedno z najstraszliwszych oczyszczeń, jakie przeżyłam. Odkąd zaczęłam otrzymywać te nadzwyczajne łaski.